Nagrywa to?
Jezu, w Tobie jest mój dom. Jezu, nigdy nie odejdę stąd. Uwalniasz mnie z grząskiego błota win, umacniasz słabe nogi me, gdy braknie sił. Tak kocham, tak pragnę, w Tobie cały światem, światem jesteś Ty. Mój Zbawco, najdroższy mi, Ciebie wielbić chcę do końca moich dni. Ciebie wielbić chcę, Ciebie wielbić chcę, Ciebie wielbić chcę do końca moich dni. Ciebie wielbić chcę, Ciebie wielbić chcę, Ciebie wielbić chcę do końca moich dni. Jezu, w Tobie jest mój dom. Jezu, nigdy nie odejdę stąd. Uwalniasz mnie z grząskiego błota win, umacniasz słabe nogi me, gdy braknie sił. Tak kocham, tak pragnę, w Tobie cały światem, światem jesteś Ty. Mój Zbawco, najdroższy mi, Ciebie wielbić chcę do końca moich dni. Ciebie wielbić chcę, Ciebie wielbić chcę, Ciebie wielbić chcę do końca moich dni. Ciebie wielbić chcę, Ciebie wielbić chcę, Ciebie wielbić chcę do końca moich dni.
Pozostańmy stojąc. Tekst do kazania zapisany jest w 6 rozdziale Ewangelii Jana, studiowanej przez cały kwartał. 54 wiersz. Kto je moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wzbudzę w dniu ostatnim. Możemy zająć miejsca do kazania o tytule Chrystus, symbol czy rzeczywistość? Zapraszam pastora Konrada.
Łaska Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wami wszystkimi, kochani. Myślę, że słowa, które Jezus mówi w Ewangelii, są dość dziwne lub trudne, jeśli się je wyrywa z kontekstu, a nawet jak się ich nie wyrywa z kontekstu, to też są dziwne albo trudne, bo nawet ludzie, którzy słuchali Jezusa, nie rozumieli, a nawet czasami mówili machnąć na to ręką, pójść, robić swoje, bo nic z tego nie rozumiemy. Niemniej jednak to nie znaczy, że mamy się poddawać i nie czytać tych słów. I właśnie przygotowując się do dzisiejszej uroczystości Wieczerzy Pańskiej, pomyślałem, pójdźmy do 6 rozdziału, który jest tak właśnie związany z nauką o ciele i o krwi Pana Jezusa. I zobaczmy na te wersety, które tak wzbudziły uczniów Jezusa, że postanowili odejść od Niego. Nie wszyscy oczywiście. Ewangelia Jana, rozdział 6, werset od 53 do 56. Na to rzekł im Jezus: zaprawdę powiadam wam, jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. I faktycznie, kiedy się tak przysłuchać tym słowom, to nawet dzisiaj brzmią one trochę dziwnie. No jak to jeść ciało, pić krew? Straszne, to w ogóle jakby o co tutaj chodzi? No i nic dziwnego, że wielu ludzi odeszło od Jezusa w tamtym czasie. Jest to tak zwany kryzys galilejski, bo rzecz dzieje się w Kafarnaum w Galilei. Do dzisiaj wszystkie kościoły chrześcijańskie wspominają śmierć Pana Jezusa, właśnie obchodząc tak zwaną Eucharystię, od greckiego słowa eucharysteo, to znaczy dziękuję, bo kiedy Pan Jezus był przy stole, wziął chleb i podziękowawszy złamał. Podziękowawszy to znaczy podziękował, czyli właśnie eucharysteo. Dziękuję. Albo inaczej mówiąc komunia, bo mamy wtedy społeczność. Jedząc przy jednym stole, wiecie, dzisiaj to jest symboliczny stół, ale kiedy spotykacie się czasami przy jednym stole, to też nie zapraszacie na obiad kogoś, kogo nie lubicie na przykład, prawda? Albo kogo w ogóle nie znacie. Zazwyczaj się zaprasza znajomych. Ja wiem, że jest różnie, <laughs> ale mówię, co do zasady, kiedy mamy na to wpływ, to zapraszamy kogoś, kogo lubimy, przyjść na kawkę, przyjść na ciastko, przyjść porozmawiać na obiad czy na kolację. Więc generalnie tak było też i w dawnych czasach, zresztą i dzisiaj na Bliskim Wschodzie również jest to dość istotna kwestia, z kim się jada.
Z kim jesz? To tak jakbyś był jego największym przyjacielem. Dlatego też o Jezusie mówiono, On jest grzesznikami z celnikami, czyli jest ich największym przyjacielem. Czyli jakby, bo wiecie, siedząc przy jednym stole i jedząc wspólny posiłek, to jest tak jakby po prostu no, z jednego garnka jak gdyby jeść. Trochę w tym stylu, zresztą w tamtych czasach często tak to wyglądało, że każdy sobie gdzieś tam nakładał i gdzieś tam, prawda, no ta wspólnota była po prostu fizyczna, namacalna, że się gdzieś tam dotknęli coś, ten komuś podał chleb, a ten komuś podał dzbanek, no i już ci nieczyści zanieczyszczali tych czystych, albo przynajmniej ci czyści tak myśleli, że o, zostaliśmy zanieczyszczeni. Dlatego mówili o Jezusie, zobaczcie, On jada z tymi najgorszymi. I do dzisiaj właśnie nazywamy też tę uroczystość komunią, bo komunio z łacińskiego to znaczy wspólnota, bycie wspólnym, bycie razem. Od tego też pochodzi angielskie community, czyli społeczność. No, mówimy też wieczerza, chociaż nie jemy jej wieczorem zazwyczaj, ale akurat ostatnia kolacja paschalna Jezusa była momentem, kiedy ustanowił pamiątkę swojej śmierci. I mówił, od tego czasu, ile razy będziecie jedli chleb i pili wino, to będziecie pamiętać i przypominać sobie moją śmierć. To będzie dla was symbol. Oczywiście to wino było bezalkoholowe, ponieważ na passze żydowskiej nie mogło być alkoholu ani fermentacji, więc wiemy, że na pewno to wino było sokiem niesfermentowanym. Co do Kany Galilejskiej, tam nie mamy takiego sformułowania czy takiej pewności. Możemy tylko domyślać się, że Pan Jezus nie zamieniłby tyle wody, tam 120 litrów w wysokoprocentowany alkohol. Natomiast co do Paschy żydowskiej, wiemy na pewno, że Żydzi zachowywali właśnie wielką uwagę i sprzątali cały dom, żeby wywalić wszystko, co spleśniałe, co zepsute, co sfermentowane, usunąć cały chleb, który był robiony na zakwasie, ponieważ to był symbol grzechu. Więc wiemy, że od tamtych czasów chrześcijanie spotykają się na wspólnych kolacjach, jedząc chleb i pijąc sok winogronowy, po to właśnie, aby wspominać śmierć Pana Jezusa. Zobaczcie, to jest niesamowite w ogóle, tak jak już wspomniał Tomek wcześniej, niesamowity paradoks, że my świętujemy jak gdyby, no bo też się spotyka, no zasadniczo częściej chyba jednak przy stole coś świętujemy, albo przynajmniej spędzamy miło czas częściej niż rzadziej. Wiem, że są konsolacje po pogrzebie, ale generalnie na co dzień, kiedy zapraszamy gości, to po to, żeby się cieszyć, a nie po to, żeby płakać.
Więc zobaczcie, że mamy taką ucztę dzisiaj z pięknym obrusem, z wartościowym posiłkiem i cieszymy się z czyjejś śmierci. No to jest paradoks, po prostu ateiści nie mogą nas zrozumieć. Mówią, no coś jest z nimi ewidentnie nie tak na rzeczy, że oni się cieszą, że ich nauczyciela, ich Boga zabili. Oczywiście my się nie cieszymy z tego, że Chrystus został zabity, ani nawet z tego, że umarł. My się cieszymy z tego, że umarł i zmartwychwstał. To jest sedno chrześcijaństwa, bo wielu ludzi umarło, również wielu ludzi na krzyżu umarło, również wielu Mesjaszy tak zwanych umarło. Oni sądzili, że są Mesjaszami, umarli, no i co? Wspominamy ich dzisiaj? Nie. Ale to jest jedyny przypadek, kiedy ten, kto twierdził o sobie, ja jestem Mesjaszem, ja jestem Synem Bożym, który został ukrzyżowany, przybity do krzyża, na to są dowody historyczne. Jedyny, który zmartwychwstał. I na to też są dobre argumenty, żeby w to wierzyć, że pierwsi uczniowie mogli sprawdzić, czy faktycznie ich nauczyciel zmartwychwstał, czy nie. Czy jest to coś warte, czy warto oddać życie za Jezusa, który tylko umarł na krzyżu, czy może właśnie również zmartwychwstał. Tak więc dzisiaj cieszymy się tak naprawdę, że Jezus ukochał nas tak, że oddał za nas swoje życie, ale pokonał śmierć, pokonał diabła, zmartwychwstał. Dlatego też jest nadzieja dla naszego życia, nadzieja wiecznego życia, nadzieja całościowego sensu, że nad wszystkim czuwa Bóg, tak jak nad tym ukrzyżowaniem i śmiercią i zmartwychwstaniem Chrystusa. To nie było zwycięstwo diabła, to nie było zwycięstwo ciemności, chociaż wszystko tak to zapowiadało, ale nad tym wszystkim był jeszcze Bóg, który wyrwał Jezusa z ciemności. Więc spotykamy się przy tym wspólnym stole, aby spożyć chleb, który nie jest na zakwasie, nie jest na drożdżach, i wino, a dosłownie sok winogronowy, który nie jest sfermentowany. Po to, żeby sobie przypomnieć, że ciało Pana Jezusa i krew Pana Jezusa są dla nas bardzo ważne. No i część chrześcijan, a nawet większość chrześcijan będzie twierdziła, że kiedy będziemy tutaj się za chwilkę modlić ze starszymi zboru, to w tym momencie te pokarmy na stole zmienią swoją strukturę chemiczną, zaczną być nieco innym związkiem, prawdziwym ciałem i prawdziwą krwią Pana Jezusa. Nie mam nic przeciwko, żeby ktoś wierzył tak, jak potrafi najlepiej. Większość ludzi wierzy tak, jak najlepiej potrafi. Niemniej jednak my w naszym Kościele nauczamy inaczej. Doszliśmy do zrozumienia, podobnie jak Zwingli w XVI wieku, jeden z reformatorów, że podczas modlitwy nie dzieje się przemienienie tych rzeczy, ale po prostu dzieje się przemienienie nasze wewnętrzne. Że my, wspominając śmierć Pana Jezusa i Jego zmartwychwstanie, przeżywamy to wewnątrz i wewnątrz nas dzieje się zmiana. Nie na zewnątrz. Nie w świecie fizycznym, ale w świecie naszego ducha. Dlatego też nie mówimy, że chleb jest ciałem Pana Jezusa fizycznie czy dosłownie, albo że wino niekwaszone czy niesfermentowane jest dosłownie fizyczną krwią Chrystusa. Czasami dużo dyskusji właśnie związanych z Ewangelią Jana 6 rozdziałem, ale przygotowując się do tego studium zobaczyłem jedną rzecz, której nie widziałem nigdy wcześniej, więc jesteście w zasadzie może w tym momencie dwie osoby może wcześniej się już dowiedziały dzisiaj rano o tych moich przemyśleniach, a jesteście pierwszą taką większą grupą, gdzie się tym podzielę, gdzie bardzo wyraźnie widać w tym tekście, że Pan Jezus nie naucza, że chleb i wino stają się krwią i ciałem. Zobaczcie werset 55. Tam jest wszystko napisane. Nie wiem, dlaczego wcześniej tego nie widziałem, albo nie rozumiałem, pewnie oczy moje były zamknięte, albo mózg zbyt ściaśniony, żeby to zrozumieć. Ale zobaczcie, jest napisane, albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja prawdziwym napojem. Gdyby było napisane odwrotnie, chleb jest moim prawdziwym ciałem, a napój, który jest na stole, jest moją prawdziwą krwią. Wtedy faktycznie nasi bracia w wierze, większościowi, mieliby rację, no bo faktycznie chleb jest ciałem, a wino jest krwią. Ale Pan Jezus tu nie mówi tego, mówi, że ciało moje jest prawdziwym pokarmem. Czyli Pan Jezus mówi o swoim ciele, że jeśli spożywamy Jego ciało, to naprawdę możemy odżywić się. Jeśli pijemy Jego krew, możemy naprawdę podtrzymać nasze życie. Owszem, nie da się tego zrozumieć w sposób dosłowny, ponieważ nie mamy dostępu do ciała i krwi Pana Jezusa. Zresztą sam Pan Jezus, kiedy był w ostatniej wieczerzy paschalnej z uczniami i kiedy to mówił, jeszcze nie umarł. Jeszcze nie oddał swojego życia. Jeszcze nie złożył tej ofiary, prawda? To było jeszcze przed nim, to było jeszcze przed pojmaniem. I on mówi, bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Przecież chyba to ciało miał faktycznie w sobie. Jeszcze nie zostało przybite, nie zostało zgładzone. Więc widzimy tutaj, że Pan Jezus operuje pewną metaforą. I cały rozdział 6 opisuje to, gdy Jezus nakarmił wielką rzeszę ludzi. Uczynił tyle chleba, że później przyjeżdżali jeszcze kilka dni później na to miejsce, bo myśleli, że Jezus tam jest i znowu im zrobi zakupy, prawda, za darmo. No bo rozdając tyle chleba, no to zobaczcie, nie musieli tych zakupów przez kilka dni na pewno robić, chodzić na targ czy piec tych chlebów. I Jezus mówi w tekście w 6 rozdziale: chodzicie za mną, bo ja czynię cuda. Ale w ogóle nie szukacie tego, co jest duchowe. Patrzycie na to, co jest fizyczne. I zobaczcie, że nie jest to dalekie od naszej natury. Natura ludzka do czego dąży? No, żeby było odpowiednia ilość pieniędzy, to przede wszystkim dlatego, że dzięki temu możemy opłacić mieszkanie, możemy się ubrać, możemy zrobić zakupy, możemy opłacić, nie wiem, remont samochodu, jeśli mamy samochód, albo bilet miesięczny, jeśli mamy migawkę, albo możemy pojechać na wakacje, albo możemy jeszcze, nie wiem, zaprosić kogoś na jakieś przyjęcie, można zrobić prezenty dla dzieci. Wiele rzeczy można zrobić, mając pieniądze. Nic dziwnego, że jest to spora część naszego życia. Ale Jezus mówi, nie szukajcie tylko tego. Nie szukajcie tylko pieniędzy. Nie szukajcie tylko chwały ludzkiej. Nie szukajcie tylko poklasku ludzi, którzy będą wam klaskać, jak będziecie mówić to, co oni chcą usłyszeć. Nie dążcie do tego, żeby zajmować wysokie stanowiska. Nie dążcie do tego, żeby budować tutaj sobie wielkie królestwa na tej ziemi, jak gdybyście mieli mieszkać tutaj setki lat. Bo wasze życie jest tak kruche, że nawet nie wiecie, ile ono będzie trwało. Wiele rzeczy moglibyśmy tu wymienić. Jezus w dużym skrócie mówi, nie to, co fizyczne, ale to, co duchowe. Nie to, co przyszliście tutaj, bo dałem wam chleb, ale ja jestem prawdziwym chlebem. Nie szukajcie tego, co ja wam mogę dać. Ludzie przychodzą do Boga i myślą sobie, no to jak będę zachowywał przykazania, to Bóg mi będzie błogosławił. Największa głupota, jaką można powiedzieć. Oczywiście ona jest zapisana w Starym Testamencie, tylko jest jeden problem. Nikt z was nie zachowuje wszystkich przykazań. Jakby tak było, że ktoś faktycznie zachowa wszystkie przykazania od urodzenia do śmierci, to by faktycznie tak było, że miałby same błogosławieństwo. Chociaż myślę, że Pan Jezus zachowywał i nie wiem, czy miał wszystkie, które byśmy sobie życzyli. Naród izraelski wielokrotnie lądował w niewoli, wielokrotnie był upodlany, nawet wtedy, kiedy był wierny Bogu. Zobaczcie, że Po wygnaniu babilońskim, kiedy oni wrócili, odbudowali Jerozolimę, zaczęli mieć nabożeństwa, zaczęli mieć paschę, zaczęli wielbić Boga, również wtedy ich zaatakowano, zgnojono. Antioch Epifanes zaatakował ich, czy tam gnębił, złożył na ołtarzu świnię, kazał jeść kapłanom właśnie tę świnię złożoną na ołtarzu, zbezcześcił tę świątynię. Nie w czasie, kiedy oni czcili bożków, wtedy, kiedy właśnie czcili Boga Jahwe, zgodnie ze wszystkimi przepisami Tory. Więc jeżeli ktoś przychodzi do Jezusa, żeby dostać tego chleba fizycznego, no to powiem tak, może go dostanie, może go nie dostanie. Tak jak ci ludzie, jedni, co przyszli wcześniej, go dostali, ci, co przyszli później, go nie dostali. Może będzie tak, może będzie tak. Ale jeśli chcemy naprawdę skorzystać z tego, co Jezus ma dla nas, to nie możemy myśleć fizycznie, fizykalnie. To błogosławieństwa ziemskie nie mogą być miarą tego, czy Bóg jest z nami, czy nie. Zdrowie nie może być miarą błogosławieństwa. Pieniądze nie mogą być miarą błogosławieństwa. Popularność wśród znajomych nie może być miarą błogosławieństwa. Dobrobyt materialny, niefinansowy, no bo taki też może być, też nie może być miarą błogosławieństwa. Jedyną miarą błogosławieństwa jest to, czy masz Jezusa Chrystusa. Czy wierzysz w Niego, czy kochasz Go całym swoim sercem. Czy karmisz się Jego ciałem, Jego krwią. To znaczy karmisz swój umysł myślą, nauką o tym, co On zrobił dla ciebie. To jest jedyne błogosławieństwo, które Jezus obiecuje, jedyne, które jest nam potrzebne naprawdę. Wszystkie inne są tymczasowe, zawodne. Hiob, który miał wszystko, co można byłoby mieć, stracił wszystko, co można było stracić. Pan Jezus żył życiem świętym, a i tak został zabity. Więc czego wy szukacie w swoim życiu? Czego poszukujecie? Co byście chcieli, aby Jezus wam uczynił? Bo wiecie, karmić się ciałem Jezusa i Jego krwią, to znaczy pozwolić, żeby On zaczął budować was. Jest takie przysłowie, czy tam powiedzenie dietetyczne, jesteś tym, co jesz. Oczywiście nie chodzi o jeża, tylko o jedzenie. Jesteś tym, co spożywasz. Więc tak samo tutaj, jeżeli spożywasz Chrystusa, to znaczy karmisz swoje myśli tym, co On dla ciebie uczynił, to On zaczyna stawać się tobą. On zaczyna w tobie żyć. On zaczyna ciebie budować od środka. On zaczyna budować twojego ducha. Apostoł Paweł w końcu powie, nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. I to jest błogosławieństwo największe, jakie możemy mieć. Nie to, czy będziemy mieli piękny zbór, nie to, czy będziemy zdrowi, nie to, czy będziemy mieli czym jeździć, nie to, czy będziemy mieli gdzie pojechać na wakacje, albo czy nasze dzieci będą miały czerwony pasek w szkole, czy nie. Jedynym błogosławieństwem jest tak naprawdę to, czy ja karmię się Tym, co Chrystus dla mnie uczynił, Jego ciałem, Jego krwią, Jego wcieleniem, tym, że stał się jako człowiek, Jego śmiercią i zmartwychwstaniem, tym, że umarł i zmartwychwstał. Ja wiem, że to brzmi trochę radykalnie, bo tak jak mówię, przecież każdy z nas żyje na tym świecie i każdy z nas jednak zabiega o to, co jest materialne i każdy z nas jednak chciałby, żeby było lepiej, a nie gorzej. I to jest normalne. Ja nie mówię, że nie. Ale mówię, że nasze skoncentrowanie musi być na tym, co duchowe. Jeżeli chcemy otrzymać prawdziwe błogosławieństwo od Chrystusa. Bo kiedy Chrystus zaczyna żyć we mnie, wtedy moje ego zaczyna żyć coraz mniej. To jest jak 100%. Załóżmy, że ja jestem 100%, tak? Im więcej jest Chrystusa we mnie, tym jest mniej mnie. Nie ma tak, że będzie 200%. Po prostu jest albo ja, albo Chrystus. Albo Chrystus żyje we mnie, albo ja żyję w sobie. Jeżeli ja żyję w sobie, to przeżyję ileś lat na ziemi. Co ugram, to moje. Co zwiedzę, co zobaczę na świecie, to moje. Co się najem, to moje. Przecież nie wasze, tak? I tyle. I do piachu. Ale jeżeli Chrystus jest sednem mojego życia, jest naprawdę tym, co chcę, żeby rosło we mnie, że Jego ma być więcej, a nie mnie, Jego pomysłów, Jego marzeń, Jego wartości, Jego charakteru, Jego planów na przyszłość, Jego woli, to wtedy naprawdę to będzie takie błogosławieństwo, że powiemy, to ja już jestem w stanie, chętnie nie wracam do tego, co moje, bo to było liche, to było tymczasowe, to było takie sobie. To było takie, jakie wydawało mi się najlepsze, jakie mnie było stać. Ale Chrystus jest znacznie czymś cenniejszym. Dlatego Chrystus mówi, kto spożywa ciało moje, czyli kto karmi siebie właśnie tą nauką, myśleniem i wiarą w to, że Chrystus stał się człowiekiem. I kto pije krew moją, czyli karmi się tym, że Chrystus umarł za nas, ten ma życie wieczne. Bo wszystko inne minie na tym świecie. I każdy filozof, i każda religia powie to samo, że to, co fizyczne, przemija. Zostaje tylko to, co w sercu jest, to, co jest duchowe. Dlatego dzisiaj chcemy przede wszystkim dziękować Jezusowi za to, że przyjął to ciało swoje, które wcale nie było wygodne, które przysporzyło mu wiele bólu i że w końcu na krzyżu Golgoty przelał swoją krew, co wcale nie było przyjemne, było hańbiące, było ohydne, można nawet powiedzieć w pewien sposób, było bolesne.
Było w końcu beznadziejne, bo zanim Chrystus zmartwychwstał, to najpierw umarł i krzyknął: Boże mój, czemuś mnie opuścił. Więc wcale nie było to coś przyjemnego. I kiedy na tym potrafimy się skupić, że takiego Boga mamy, że takiego mamy przyjaciela, to zobaczycie, że jest wiele błogosławieństw, które Bóg może przed nami otworzyć, które Chrystus może nam dać, które Duch Święty może uruchomić w naszym życiu. Znacznie większe błogosławieństwa, niż by się wydawało, te ludzkie, te zwykłe takie. To będzie przyćmione w porównaniu do tego życia wiecznego. Bo kto spożywa ciało moje, mówi Chrystus, i kto pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. A już nie ma lepszego miejsca niż mieszkać w Chrystusie. I nie ma lepszego stanu, żeby Chrystus mieszkał w nas. Tego nam, kochani, życzę. Amen.
Usiądźmy.